Jak uważasz, ty jak uważasz?
Cześć, siemano, dzień dobry widzowie, witam serdecznie na Supermockach z ekipą tutaj na spokojnie, wiadomo, dzień dobry serdecznie, mapka od Blackusa, podobno graliśmy, ja jej nie pamiętam, ale miejmy nadzieję, że będzie fajnie.
Ja pamiętam, mogę ci wytłumaczyć, kiedy nawet ją graliśmy.
Ze mną w teamie Pevor i Graczul właśnie, dzień dobry.
Ja też. Elo.
Siemano.
A w przeciwnej, proszę państwa, potężne trio, na które trzeba będzie tutaj ugrać. Jest DMG, jest Ciastko i jest Naturalek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Hello.
Witam, witam.
No to co, Pevor, resting tutaj, zobaczymy.
Resetuję i ja gram tylko Teka i Diglo, muszę potrenować z tych pistoli.
No i w końcu, człowieku, w końcu.
W końcu nie, bo ty kurwa ile można, że kradniesz, kurwa.
A w połowie będzie zmiana, jak będzie w pizdę, wiadomo.
No kurwa.
No jak będzie zmiana, to będzie, ale na razie
Tak.
Dobra, Rychu, jest git, jest git.
na spokojnie. A ja nie pamiętam, ja w ogóle nie
No stary jest bardziej niż git.
On jest mały, mały jest chuj, już sprzedali.
pamiętam tej mapy.
A tu może wyjść?
Który jest mały, bo jak na troll to przejebane, bo on skacze, kurwa.
Rysiu, Rysiu jest.
Ale jeśli to ma winkla, kurwa.
<laughs> Coś poda chyba.
A skąd ty wiesz to?
Gówno wie.
Fuh.
Do respa, w respie jest.
A plus W ładuję.
Aha, no i ma ulepszonego granata.
Dobrze, natura.
I koło łba wykurwił.
Oj, go zdymał.
Ale on w szoku jest, on jest w totalnym szoku.
Kurę ma. Kurwa, co za idiota to jest.
No kurę ciężko, kurę ciężko.
Nie strzelaj, bo kurwa <laughs> Rysiu to raka dostał.
Nie wiem, gdzie jest Michał.
Od respa gdzieś tam.
Michał? To kosę ci właśnie wpierdala.
Ale...
Jest, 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 jest.
Defuj, defuj, defuj.
Aj, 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 jakbyś tą kurę do...
Puścił to, nie widziałem tych lejc.
Rysiu, co ty za problem masz z tym?
No stary, no jaki problem? Zdymałem cię jak leszczem.
Ale jak zdymałeś? Jak wyjebałeś 12 kul, mnie nie zabiłeś.
No bo miał pecha, no, już też nie
Rysiu.
<laughs> A czym ty grałeś, Diglem, Rychu?
wymyślaj.
Nie, no tam.
Nie, uspem 12 kul wyjebał i mnie nie zabił.
Ja.
Rysiu, ściągnij kalesony, bo ci je kurwa kegel przegrzewa.
No.
Masz, Rychu, Digla.
Dawaj, Digla, dzięki.
Dobra, niech coś rzuci, człowieku. Pevor, jak grasz tekiem, to niech coś rzuca. O.
No to masz.
Ale to tobie rzuciło, nie nam.
No po co ci?
Dobra, Pevor, bierz ich.
Pierdolę.
Ciekawie, ciekawie.
MG, pokaż dominację w końcu nad Peworem tutaj.
Ale co może pokazać fiuta ci tylko na priv.
Jest kraca Lesis, kurwa? Nie.
No zaraz zobaczymy.
No, flesza dałeś, no.
A się Peworek zdziwi, nie?
Ty, kurwa, wariatka jesteś, ty.
Coś poda może być.
Tu jest fiut, potem będzie leci granat.
Pod B czyściutko.
O.
Obity, Michał, trzech nam idzie jest, trzech nam idzie.
Jaka kurwa słaba, ja pierdolę.
Skąd ty wiesz?
Gdzie ty to?
Grzechu.
To?
O kur?
O,
A,
No dobra,
dzięki.
dobra.
pamiętam już tą mapę.
Ty...
Już mu tam dolosowało moce.
Oj, ciężko ci, no już mu coś tam chapnęło, wiesz?
Ja za chuj tej mapy nie pamiętam, ja nie wiem.
Plecy.
Plecy?
Albo ten domek, albo jakieś plecy, nie wiem.
Ja pamiętam, to była mapa, na której były właśnie...
Leżysz.
No.
<laughs>
Uzdrawianie było, nie, wskrzeszanie, ja się wkurwiłem, że nie działa.
Ja nie pamiętam.
S?
Pirate Swap, czyli strona do wymiany skinów z CS-a. Walają ci się śmieciowe skiny po ekwipunku? Albo znudziły ci się te, co już używasz? Możesz je błyskawicznie i bezpiecznie wytradować już teraz. Wchodzisz na stronę, zaznaczasz, które skiny chcesz wymienić na jakie. Po paru kliknięciach możesz się cieszyć z nowej skórki w ekwipunku. Możesz także dorzucić trochę budżetu do swoich skinów i doładować saldo na stronie jedną z wielu metod płatności, jakie oferuje, np. Blika, PayPala, PaySafeCarda lub karty. A z kodem miszczu otrzymujecie 35% więcej do doładowania, więc aż żal nie skorzystać. Także drogi widzu, wymieniaj do woli i baw się dobrze.
I graliśmy dwa razy ogólnie. W sensie zagraliśmy łatwy wpierdol był u ciebie gracza i
Co ty gadasz?
Tak, tak,
Aha.
powiedziałeś, że drugi raz chcesz jeszcze rewanż, no.
i rewanż. I graliśmy rewanż tego samego tego.
Okej.
Teleport na res mają, bo widziałem na tym konsoli.
Dobry, do.
Chyba nie mają, stary.
Konsoli wszystko widzi.
Kurwa, to jednak źle pokazało.
Tu będzie Rysiu, tu. Tylko za ścianą, a dobra, nie wiecie. Znaczy Rysiu biało dostaje.
<laughs> Marcelił na mnie.
No Rysiu, kurwa.
Jakieś lagi są.
Rysiu.
Ale jest...
Lagi są?
O kurwa!
Ale fart.
Nie fart. Tylko skill.
Tak, to daj drugi raz taką pizdę.
Ale ja już dałem, tylko że on dostał głowę i przeżył.
Drugi. No to daj teraz. No, nawet nie strzeliłeś, człowieku, weź.
No bo nie było na to czasu.
Rysiu na A.
Murzyn pewnie też, Murzyn jest
Ja pierdolę.
Dygas musiał być obity.
strażnikiem.
Kurwa.
Rysiu to jest koks. Ja się schowałem, nawet już nie wychylam, pobiegłem niby dalej.
Ej, skupcie się, bo natura może was jebnąć ogólnie.
A on kurwa ten.
Cicho, cicho. Ej, kura, kura, kurwa, kura biegnie od pleców.
Mówiłem. Palaka, palaka tutaj, no. Dobrze, natural.
Nie trafiłeś palakiem.
Kurwa, na chuj straszysz.
No, pięknie.
Kurwa, ma szkoda.
No
Ajaj, no,
Trochę dalej.
bo nie wiem.
No.
ale kura mocna, kura mocna.
Góra mocno.
Ale Rysiu na przykład jest to, że ja się wychyliłem, ale pobiegłem dalej, a Rysiu cały czas
Kogo?
Rysia
Dobra, Rycha
strzela.
nie ma.
wywaliło, daj stop.
Ja nie wiem, do czego on strzelał, kurwa.
Daj stop.
Teammate'a zgubiliśmy.
Boże, bez teammate'a, chłopaki.
O.
Czemu?
Ale rusza się w grze. Rusza się?
Jak się nie wiem, nie chce mi się kurwa z nim grać, aż on tego nie ogarnie, nie?
Nie, nie rusza się.
Dobra, czwarty miesiąc, kurwa, jak internet mu nie działa.
Nie przesadzajcie, dopiero
A to nie jego
Jak coś, to mamy ten
drugi.
wina, to nie jego wina.
sam internet z ciastkiem, jak coś.
A na bank na Wi-Fi ma, kurwa, on
Jego wina, jego wina.
Dobra, małe cięcie, widzowie.
i chuj.
Oczywiście, że nie dzwonił, wiadomo.
On jest zajęty chlaniem, kurwa, i żarciem, no to co on ma?
Odpalaj to, odpalaj.
No to co on ma, stary, no.
I zaraz już panczam. Ej, odpierdol się, pevor, bo ty sami się...
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ale to nie jest Rysia wina, tak szczerze.
Nie będę już czasami Ragnarok.
Coś poda? Powiedz natural.
Kurwa, tutaj był DMG.
Czaisz, że ja plecami się do siebie odwróciłem?
Obiłem jeszcze kogoś.
Do mnie?
Powiedz natural.
Ja byłem wcelowany w Rysia, bo Rysiu tam trzy rundy pikował, kurwa.
Ta, plecami się odwróciłem.
Ej!
<laughs> Ej!
Podbijanie ma na A. Podbijanie, wiesz, o co chodzi, nie?
Ja dawałem dwie rundy z rzędu flesza na i za każdym razem natural. Coś poda, coś poda. Po headzie.
Co on miał?
Nie wiem. Ale po headzie jest taka.
DMG, you must, you must.
Damy radę.
Ja pierdolę, DMG jest kurwa mocny gość szczególnie.
Spokojnie, paka na ciebie.
5 mamo było.
No już.
Ja jestem kurwa mocny.
No defa czekaj, no. Teraz myśl.
Kurwa.
Nie no, BMG zamiast cię sprowokować, żebyś wyszedł, żeby zdefując, to on stoi i czeka, nie wiem po chuj.
Ach. Nie, to jest na spokojnie, stary, z DMG.
DMG.
Daj digla tego teka, Grzesiu.
Dobra, ale teraz heada z Digla komuś od razu wejść.
Taka masz taka.
Zajebiście, zajebiście, no.
Walheda, no Walheda komuś zigla.
Dobra, kupcie flesza, będzie w szoku.
Oho.
Ja chyba też walnę chyba z Digla.
Dobra, ja tam oszczędzam.
Dobra, to wal.
Ja też walę heada z Diglem.
Do lewej jest pusto, Murzynek tylko tam kryje.
Patrz to, no tak, patrz to.
Oni podwójnie kryją mida.
Nie powiedział nic, ty.
Coś poda. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję.
<laughs>
Coś tu śmierdzi.
Ej, chłop ma speeda jakiegoś, kurwa, co jest?
Aha! Dobra, no DMG ma mocne, nie? Ma
Nie
Gdzie ma speeda?
mocne.
miałem speeda. Wielkość postaci miałem.
A, mały taki byłeś. Mówię, co tak zapierdala tu?
Ale dostałem kurwa w łeb, coś poda było, panowie.
Jak coś poda, to idę do tego.
A już wiem, czemu Rysiu, kurwa, daje heada z Digla, powiedział.
A ty jak ty mnie widziałeś przez tego smoka?
Kanujący decoy.
Aha, kurwa. Z jakim cudem?
Dobra, chłopaki w szoku, jebany na spokojnie.
On coś tam kmi.
No to są...
W szoku, szczególnie, że Rysiu to jest ślepa kurwa.
Rysiu, no,
Rysiu, Rysiu, nie, co
Rysiu
Rysiu jestem
ty?
go widział, najlepsze jest to, no
widział.
Nie widziałem.
widział. Nie widział, nie
Ale to tak jak po
Widział.
widziałem.
boku widzisz, to ciężko, ciężko.
Musimy razem, Rysiu.
Tak, spokojnie.
Nie widział, nie widział.
A Rychu raz w lewej ma gnata, raz w prawej, kurwa.
A.
I potem mu odpierdala.
Bo mu się jebie, stary, mu się jebie, wiesz?
Bo on kliknął przycisk i teraz nie wie, jak zmienić na prawą.
Oni tego nie ugrają.
No ja wiem, że pod H się zmienia, specjalnie zmieniam.
Ja to wiem, że oni tego nie ugrają.
Specjalnie.
Jak oni tego nie ugrają, stary, to są pierdolnięci, tak szczerze.
A, bo z lewej pikujesz.
Ja wiem, że oni tego nie ugrają, nie? Bo oni...
By.
No jak DMG by zabił, to by mógł
To są bracia Digel, kurwa.
Nie no, bracia Digleto, na spokojnie, kurwa.
ugrać.
Razem grajcie, kurwa, jeło.
A spokojnie, Michał, no czekaj na planta, jeden...
Ja
Kurwa!
O kurwa! O
Oj.
pierdolę, co tu się odjebało w ogóle?
kurwa, ale poszło tam.
O, Rysiu, regeneracja.
No nie, myślę, że od dołu pójdzie. A ile ty miałeś kurwa HP na tej regeneracji? Przecież ty heada dostałeś.
200 coś.
230, 230 miałem.
200 coś miał, no.
Dostał heada za kałacha, nie? Nie, bo kurwa, no 191 4, ty chuju.
Niedobrze, niedobrze. Ale to jest mapa Tero, na spokojnie.
Nie, ja się przejmuję, bo oni mają ciastko, to spierdoli jak zwykle.
No zaraz go skikuję znowu z serwera.
Ciastko to tam akurat może ugrać jako jedyny.
Ale ciastek to dobrze gra przecież.
Właśnie, ja jestem akurat najlepszym playerem tutaj, kurwa.
Najlepszym frajerem?
Ta.
A, playerem, dobra, sorry, sorry.
O.
Kurwa mać.
I na dygas, kurwa, jak zwykle nagrywka, kurwa, full dźwięki i chuj.
Pojebało mi się, stary.
On coś ma, ej, ten pies coś ma, kurwa, życie na start!
Odpierdalamy ryż.
Ale szybko tu kurwa dojechałeś, co ty miałeś speeda?
No klipa.
No
Aha.
Chuj ci to.
klipa.
Chciałem go zruchać, ale życie na start.
A.
Chłopie, inaczej już sam nie wyszedł Lecho, gdybym tego nie miał.
Gdzieś ty z kosą biegłeś?
Kurwa mać, no DMG!
Czułem cię tu, czułem.
Czułeś mnie tu.
Gdzie ta kurwa jest?
A ja się właśnie chciałem na shifcie skradać, zapomniałem, że mam ciche kroki.
A ten gdzieś krąży.
No, nam idzie wcześniej fleszyka rzucał jakiegoś.
Kurwa, ale dostał heada, nie? Ta,
Dostałem.
Ale to...
157.
No ja mu dałem 365 steka.
Kurwa. No nie, trafiłbym dwa, tylko myślę, że on mnie kutas nie trafi z tej rampy. Tak się schowałem.
Coś poda?
Ale równo lecimy, no fajnie.
I kurwa, równo jak ty masz połowę naszego damage'u tej.
Ale wasz damage jest gówno warty, bo ma tyle samo fragów.
Mojego.
No to.
Ale przynajmniej lepiej strzelamy niż pevor, bo 66% mamy headshotów. O, jakiś flash. Oni flash używają, więc wiecie co to znaczy. Super moc pewnie jakaś.
Kurwa, szybko strzelność miałem, trafić się nie dało. Na midzie jest pevor.
Do prawej się do przodu czy do lewej?
Do lewej.
Nie wiem, gdzie musisz.
A ty nie musisz.
Muszę, muszę.
Ziela?
Ale ty nic nie musi właśnie.
Ale znowu oni tak wolniutko.
Uważaj.
Natural chyba dojechał plecy nam, bo śmierdzi coś mi od tyłu.
Są B.
No ma kurę, kurwa, no ja pierdolę, ma kurę i chuj, no.
Kurwa, kura chyba.
Jak to grać, człowieku, kurwa?
No, jest bomba.
Kurwa, już nie wiedziałem, że się w dół wcelować.
Dobra, kura dopiero biegnie z tamtego besa, więc na spokojnie.
Na spokojnie.
MG, dymaj, dymaj go tam, dymaj.
Dostać tego nejda?
Ale już coś tam kmini.
Kurwa, za 5 dostał nejda i chuj. No idź z chłopakiem, patrz, idzie z tą chłopak.
Dobra, natural, ja smokuję.
Dobra, oni nie zdążą, człowieku, przecież to jest na spokojnie.
Defujesz.
Plantiran.
O.
No i zobaczył mnie, kurwa.
<laughs>
Dostał coś tam kurwający?
Nie, nie dostał, nie dostał.
Nie.
O!
Dobra, musimy szybko stronę zmienić, bo to nie ma sensu po tej stronie grać.
Muszę, muszę.
Kura mocna, kura mocna, to nie ma co pierdolić.
Nie, no tu my dla jaj gramy jeszcze, ja tam nawet na poważnie nie biorę. Chcesz gdzieś u kałaszka?
Nie, wezmę teka, stary, na spokojnie. Tekami pójdzie lepiej.
Tak im skakać, kurwa.
Rob.
Na spokojnie.
Oni mnie tepną teraz, uważajcie.
Mocno mam w sumie, ty.
Dlatego wiecie co.
Może chodźmy razem raz. To jest może dobry pomysł.
Jasne, jasne, chodź.
Będzie ciastko prawo, garaż.
Jest, no.
Tu DMG może być.
Kurwa, broń mi wyrzucił, broń mi wyrzucił!
Nie podnoś.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Kurwa, do prawej już. A ty, a nie pilnujesz, koleżko?
Mhm.
O kurwa.
Kurwa.
Dobrze, dobrze.
No coś jest nie halo, tutaj coś nie chodzi.
No nie chodzi, nie chodzi, stary, bez rozgrzewki.
Ta natural, za ladę się schowaj, no. <laughs> Boi się wielkiego Damiana.
Uważaj, DMG tam.
Dobra, wszystko wiem już.
Ale strach, ja pierdolę, oni są obsrani.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
DMG to musiał tak ręka trzęsie na celowniku.
Stary, tam jest grubo, nie? Tam jest grubo obsrane.
No.
Bo DMG sobie jeszcze konia w międzyczasie wali, taka łatwizna jest.
Kurwa, palak za palakiem.
Jest, tu na plecach chciał.
Dobra, dobra.
No spal, spal, kurwa, obsrusie, spal, spal. To ci się duszki paliły, co?
Aj. Troszeczkę.
O!
Blakus na piksel, Blakus na
I z granatem w
Co ty
piksel!
ręku, tak, z granatem w ręku,
robisz?
Ja
Blakus na piksel leci, wiadomo.
dobrze.
Niesamowite, kurwa, nie? Ale zjebałem.
No.
Nie no, dobrze ci poszło, stary.
Rzucam kałacha.
Ja w ciastka wyjebałem dwa magazynki, a dałem mu 50, nie?
Dobra.
Też dobrze, kurwa. Dobra, nie chcę tego, masz.
Ja Rysiowi broń wyjebałem i on, kurwa, nie mam broni.
Oj, oj, oj.
Ej, to mamy coś, mamy jackpota.
Ja mam spoko w sumie.
No powiedzmy, no.
Idę pierwszy, co?
Nie, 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 ja to muszę, ja.
O, no to idź.
Da cicho.
On tu był, kurwa, poszedł poda teraz.
Mamy bombę.
O kurwa! Jak... A chuj no.
Kurwa, już odbierz z replika, mówię, kto tak stoi, kurwa, mądrze.
Nic nie trafi, znaczy no trafiłem ledwo.
Trafiłeś, trafiłeś.
A, aimbot, aimbot, kurwa, aimbot.
Aimbot, mnożnik i mnożnik. Oni się zamienili jeszcze miejscami, kurwa, pozycje, nie?
Ta, no.
Nie.
Bo ja myślę, że to DMG podjedzie, to pod tą repliczkę się go wysadzimy, a tu chuj.
Bo my nie gramy, widzisz, przewidywalnie.
Dobra, niech coś rzuci w końcu, kurwa, no.
To, gracie, gracie właśnie.
My tu robimy takie zamianki, że to jesteście w ciężkim szoku.
Zamianka przypadkiem wyszła, kurwa. Rysiu zobaczył, że nikt nie poszedł na ten bombsite, to sam poszedł.
Wszyscy są pod B, pod A lecą wszyscy.
No, jeszcze tak. Jeszcze tak.
Jeden mid i pod A. O, weszło.
Dobrze.
Dobra, Pevor ma aima teraz.
No mam i co?
Kurwa mać.
Kurwa.
Poda, poda.
Ma i ma.
Coś tam ma mocnego.
Może mieć wallhacka, jak takie info dał.
No ma wallhack albo radar, to na pewno.
Ta, słyszę go.
Nie wiem.
Gdzieś mi tu z A strzela, kurwa, z góry.
Gdzie ty mnie niby słyszałeś?
Ty się nie interesuj, kurwa.
Bo ci mordy dostaniesz.
No już dostał.
Na mi idzie, jest przy midzie, do A poszedł. Od mida do A.
Kurwa, już tak szybko, a się wystraszyłem, kurwa, ja pierdolę ja.
O kurwa.
Musisz heada mu dać.
No.
Nice.
Radar miał tylko.
A, dobra,
No miał radar,
No,
Pevor, złe losowanie
miał.
miał radar i wykorzystał, tak?
włączyłeś.
Oj, oj, oj.
Kurwa, czemu im tak rzuca, a nam takie gówno, no?
Już wiesz, jak ja się czułem.
Wszyscy gówno, wszyscy równo dostajecie, stary.
Masz. Masz.
Cofnę, czekaj, czekaj.
Dygas, masz.
No przecież patrz, co to daje, no kurwa.
Kurwa.
Dobre, dobre jest.
Dobre masz, Dygas.
A, no to jak dobre, to zajebiście.
Kurwa, ma teraz tu gra i teraz tu dojechał. Ty cwelozo jebana.
<laughs>
Sportowo grają tego mida, chłopaki, uważajcie. Że zaraz sobie wyjebią po kuli, nie?
Kurwa! Ja pierdolę, nie trafiłem, pod A, nie trafiłem Zeusem, ja jebę.
<laughs> Kurwa, on tu już był! Ja pierdolę, dziwka jebana.
Gdzie był? Ja pierdolę, dwóch kurwa było, no!
<laughs>
Dobra, ja siadam, nie? Ja siadam, kurwa, biorę bucha eśluga.
No, Michał, odpal monitor, no.
To powiedział od monitor.
<laughs>
Ej, dam wam jedną.
Dasz jedną, to daj drugą.
Jest problem.
Nie no, drugiej nie mam.
Dobra.
Wazon nie chce kałacha, widzę. I tu leży na respie kałach.
Leży? To idę.
Leży, leży, leży.
Dobra, ciche kroki mu wyłączyłem.
Uważaj.
Ty śmieciu i pierdolony kurwo.
Dwóch mid pod B. 1A. Jeden na blisko, jeden na blisko tutaj pod midem.
Jest, no.
I drugi do niego podbiega.
Uważaj.
Kurwa, co do tego Palaka Cwelowskiego dał?
Dobra, zamknij pysk.
Jeden plecy nam robi.
No to Blakus.
Wiadomo, że Blakus.
Dwóch tam idzie było jak coś.
Kurde.
Podbijakasz, kurwa, podbijakasz, kurwa.
Jeszcze jeden tam jest. Jeszcze jeden.
Kurwa podrzuca jakiś kurwa pet jebany.
Kurwa!
Mam go, kurwa!
Dobrze, pevor.
Ajajaj!
Ajajaj, ajajaj.
To podrzucanie mocne jest.
My nie będę grać przez pół meczu. Podać, zrobiliśmy, kurwa, jednego fraga. Byliśmy 3-3 wszyscy, nie? I od tego czasu tylko ja wbiję fraga jednego i pevor wszystkie.
No bo stary nam nie poszło, kurwa, nam nic nie rzuca.
No nie, po prostu my uczymy Pevora, chciał pograć, dajemy mu szansę się wykazać, a porę z pistoletów.
Ja nie mam teka, ja nie mam teka. No ale to zaraz mecz się skończy, to bez sensu.
Dobra, to już gramy na poważnie.
Dobrze, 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 cieszę się.
No ale patrz co to rzuca.
Za naturalem, za naturalem.
Za kurwą biegną, za kurwą
Dobra, dobra, sorry.
Dawajcie,
biegną.
Zac Efron.
dawajcie.
I natural, ja tankuję, ja tankuję.
Ja wam powiem gdzie.
Dobra.
Pod A? Pod B?
Wjeżdżamy. Wjeżdżamy.
Nie.
Nie, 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 nie.
Replika.
Jest do góry.
No, u mnie. Dojeżdża jeden do respa, dojeżdża respa.
Dobra, plantuj kiepa.
No, natychmiastowe zabicie miał.
Z góry, z góry, z góry mnie zabił.
Dobrze, że go zabiłeś.
Ale Pevora wyjebałem, no to dacie radę.
Jak z góry cię zabił?
No wazon,
Na dachu jest.
Kurwa, ale spadło mi się.
wazon, kurwa mać, no w głowę.
Ej, to nie leci.
To nie da się zabić.
Ej, nie mogę go też trafić. A on dostaje w głowę przecież.
<laughs> Padł.
No i chuj, człowieku, no kurwa. Moc do chuja, kurwa, się nadaje, kurwa.
Ja dałem 151 i 23. Halo, halo.
A ja nic nie dałem, kurwa, bo była niewidzialna ściana i chuj.
Kartus.
Nie dało się też, jak celowałem ci w głowę, nic nie dostawałeś.
No my kurwa nic nie...
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
Coś tego?
No ja.
Raczol.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie i chuj.
Nie, nie, nie.
U mnie clear.
Nam idzie coś chyba jest.
U mnie clear.
Nie czuć ciastka gir.
Podaj, idą kurwy. Będą drabinką będzie schodził.
Ta.
Po głowie. Na środku.
Patrzy drabina A.
Badger na mina. Jaki kurwa magik. Ja pierdolę.
No ja pierdolę, nic nie wchodzi do chuja.
Dawaj, fleszuj, fleszuj.
O kurwa, jebać człowieku.
No i ten pewnie plecy zachodzi.
Nie, nie miałem ani jednej dobrej supermocy,
Kurwa!
Kurwa mać.
kurwa, w tej grze pierdolonej.
Ile mu dałem? 16, no chyba ten mak to tak nie, już wyszedł z mety trochę, co?
Ty no, nie no, dzisiaj leci meczyk, kurwa, konkretnie.
No konkretnie, kurwa. Chuj konkretnie.
Teraz daj jak masz, no dobra, chuj w dupę.
Masz, masz.
Nie, nie chcę.
Pevor, wyrzuć.
Macie?
Mam molhaka, chłopaki.
No.
Musicie pierwsi lecieć.
A.
Kurwa, oni w trzech midem. Jeden midem, dwóch na B leci. Jeden do prawej, do prawej będzie pevor, do prawej, do prawej wcelowany.
Mhm. Spoko, luz.
Już na B się latają u nas.
A, obiłem go na midzie.
Dobra, Rysiu, bądź gotowy.
Chuja zrobiłeś.
Okej.
Tu jest wcelowany jeden. Oni wracają na mida, wracają na mida, wracają na mida.
Skoro on ma wskrzeszenie. On ma...
Wracają na mida, uważaj, jest tu wcelowany jeden.
Ta, jeden. Jeden przed B.
Jest na BS-em, celuje w ciebie, teraz we mnie, raz we mnie, raz w ciebie. Teraz za kontenerem gdzieś biega. Teraz granata wyciągnął.
<laughs> Ale zawodowy konfident.
Od tyłu,
Był jeszcze jeden.
Tu jest jeden, za ścianą.
kurwa, ale mi dał.
Jeszcze jeden. No ostatni.
No, to jest strany, patrz, ja go palę, kurwa.
Tu jest. W was celowany jest.
Pal, wiem, widzę.
Jest, jest dziweczka, no.
O kurwa, nie spaliłem go.
No.
Kurwa,
Kurde, no.
Ajajaj.
jak się rzucili, jak kurwa, jak pies
No.
Ale...
na kości, kurwa.
Stary, bo pierwszą rundę coś nam rzuciło za moce, kurwa.
Pies na kość.
Poczekaj, czekaj, ja tu mam.
A wiem właśnie.
Kurwa, w końcu coś dało.
Dobra, ja robię teraz, gram swoje. Dobra.
Kurwa, no i wracamy do macierzy i chuj.
Graj swoje, no.
No to patrz, co się dzieje teraz.
Co się dzieje?
Ale zobaczysz.
Odbyt mu wypadł chyba znowu.
Nie wiesz, to się nie interesuj.
Kozia.
Ja mam taką główną moc, że musicie karnąć to, nie?
Pewnie.
Jest.
Uważaj, flesze rzucam.
No kurwa, no ten recoil też jest jakiś do pizdy, chuj wie gdzie te strzały idą, Murzyn ma 7 HP, kurwa, jest śmieciem.
A skąd to wiesz?
Kurwa, bo mi mówili na mieście.
Jest szmata.
Skąd on już strzelał? Nie wiem, nie mam pojęcia, kurwa, nawet. Na smoka?
Byłem na podwyższeniu i cię widziałem łeb nad smokiem.
A, ja ci nie widziałem.
O.
Ale gówno daje.
Ale rzuca, nie?
Ale rzuca.
Speedzie, na speedzie dojeżdża 1B, na speedzie dojeżdża B.
Mało haka, kurwa, rozumiesz? Ja pierdolę.
O i na shifcika już shifcika.
Tutaj chuj. Ola dostał i chuj. Nie no, ale Rysiu dostał kurwa z dwa boty, dwa ulhaki, kurwa, radar na wrogów i...
Nie, no przecież to co im daje, to jest chuj, no.
Jeszcze środek. Ty kurwa się zgubiłeś?
Na spokojnie trzeba, stary.
Dobra, no nie
Dobra, chodźcie na B na spokojnie.
Leci, a nie, wallhacka ma.
jest... Nie do grania to jest, jak oni...
Ja chodzę za Rysiem.
Aj, ale mi dał.
Coś mu tam dałem.
Dobra, wazon, żeby tu odcinek kurwa nie trwał tak ten, no dwóch jest w BS-ie, na B plantują.
Plecy będzie robił, tak jakby od mida będzie szedł.
I resztę ci zostawiam, no.
Resztę mi zostawiasz, kurwa.
Co ty żeś kurwa?
Nie wiem właśnie, kurwa, człowieku.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Ja pierdolę, to taki
Chrupus ci został.
For fun pikowałem, stary. A, okej, dobra.
Ła.
Okej.
Masz
Dostał, kurwa.
Kurwa.
granaty, masz, granaty masz.
Zapewnie się poczułem trochę, wiesz?
Ale tak ich nie używa jak coś.
No po co mu mówisz, <laughs> kurwa? Po co mu mówisz?
Ja pierdolę.
Kurwa.
<laughs> Czoło dostałem.
Dobrze.
Dobrze, brój, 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 zdążysz, ładnie.
Ja pierdolę, w końcu, pierwszy raz w tym meczu dostałem supermoc użyteczną, kurwa.
Ale kurwa, 4 granaty, chuj żadnego nie użył.
A to daliśmy
Jednego użyłem.
Dał nejda mu w czapę przecież się kurwił.
tą rundę jak coś.
Trollowaliśmy, no bo ja nie wiedziałem, że on ma HP, wiesz?
Ale jak mu dobre będzie, że granaty, kurwa. Chodzi na BS-a, pół granaty.
Natural wam strollował, bo nie powiedział wam, że on ma.
Ale natural, co za, znaczy, ciastko, co za różnica, czy ty wiedziałeś, czy nie wiedziałeś, jak dajesz mi 59 HP?
Ale my specjalnie oddaliśmy tą rundę.
No i dobra, stary, dostałem.
O Boże.
Dobra.
No to...
Graczol, no. Co mieli?
Niewitka, DMG, Aimbot Rysio, długa kosa natural.
Rychu.
Ja pierdolę. I co wyłączyłeś?
No kurwa bota dla farciarza.
A jakiś noclip był albo jakieś skakanie z chuja tutaj.
No co wy robicie, kurwa? Oni dopiero z respa wychodzą na łoku, no popierdoli mnie coś zaraz.
Kurwa, dał mi tam ostro woda.
Kurwa mać, no! Też kurwa użyłem w tą stronę, kurwa, jak jakiś śmieć jebany.
O, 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 o. Ale szedł za tobą na niewidce cały czas, kurwiel.
A kurwa.
Ja pierdolę.
Dostał, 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 goni cię, goni cię, goni cię, uważaj. Dobrze. Oj, Rysiu mu pomógł.
Ale dostał dużo, nie?
Ja
79. Ja
Dużo, dużo.
pierdolę.
widziałem tylko taki nade leci we mnie, kurwa. Się obróciłem.
No.
Ej, jak ja byłem na środku, oni dopiero z respa na łoku natural jeszcze wychodził, na łoku.
Kurwa, śmieszne, śmieszne. Bo to debile są, debile.
O, ale dało, patrz jak dało, kurwa, dało.
Oj. No świetnie dało, kurwa, dawno tak nie dało.
Ja stoję, kurwa, w besie, niech se skradają się pół tego.
Leży jakiś pod B.
Właśnie nie będziemy się skradać.
Właśnie, to jest wjazd na pełnej.
No, na pewno. Na pewno. Ta, na B wjeżdżają.
A no.
W ogóle się nie pierdolę, Murzyn pewnie gdzieś tu kurwa podajdzie.
Na spokojnie.
Wyszedł, wybiegł przez smoka.
W smoku jest, w smoku.
Dwóch besie.
Aaaa!
Ja pierdolę.
Jeden, jeszcze jeden plecy. Jeden plecy, jeden bez.
Tam od wejścia od respa.
Ja pierdolę, jeszcze kurwa ugrała to!
Ja pierdolę.
Chuj w dupę, widzowie, nie wiem, zjebany ten odcinek jakiś, kurwa, nic nie rzucało, chuj w pizdę i tyle. No mam nadzieję, że...
No nie rozgrzani, nie rozgrzani, tylko dlatego.
Nie, nie, przez to, że Pevor zbugował supermoce. I rzucało im jak pojebanym.
Nie w tym kierunku, co powinien. No to też hańba.
No oczywiście, że tak. No cóż widzowie, no łapka w górę na pocieszenie, chuj w dupę, następnym razem będzie lepiej. Na razie, cześć, piątka, elo.
No.
Elo. Elo.